Całą noc nie będziemy dzisiaj spać, powiemy sobie tak, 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 tak. Całą noc nie będziemy dzisiaj spać, powiemy sobie tak, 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 tak. Jak przecież już nie śpimy, to zabawimy się i nie powiesz mi tu nie, nie, nie. Jak przecież nie śpimy, to zabawimy się. Nie powiesz mi tutaj nie, nie, nie. Nie powiesz mi tutaj nie, nie, nie. Jej! Całą noc nie będziemy dzisiaj spać, powiemy sobie tak, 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 tak. Całą noc nie będziemy dzisiaj spać, powiemy sobie tak, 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 tak. Całą noc nie będziemy dzisiaj spać, powiemy sobie tak, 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 tak. Całą noc nie będziemy dzisiaj spać. Powiemy sobie tak, tak, tak. Powiemy sobie tak, tak, tak. Nie będziemy dzisiaj spać. Powiemy sobie tak, tak, tak. Nie będziemy dzisiaj spać, bo my nie śpimy, a my się cały dzień bawimy. Całą noc. Nie będziemy dzisiaj spać. Powiemy sobie tak, tak, tak. Powiemy sobie tak, tak, tak. Całą noc nie będziemy dzisiaj spać. Powiemy sobie tak, tak, tak. Całą noc nie będziemy dzisiaj spać. Powiemy sobie tak, tak, tak. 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 Tak. Pa, pa.